Jak sprawić, by narcyz żałował, że cię stracił? Narcyz postrzega ludzi jak przedmioty. Narcyz widzi cię jako rozszerzenie siebie samego. Ostatnie, czego chciałby, to utracić coś, co wcześniej należało do niego. Dlatego też tak ważna jest metoda braku kontaktu. Używając jej, stosując brak kontaktu z narcyzem, możesz doprowadzić do tego, że poczuje, że coś stracił. Przestań z nim rozmawiać, przestań pisać z narcyzem, przestań odpowiadać, przestań odbierać. Musisz przestać się komunikować z narcyzem. Musi poczuć, że nie ma nad tobą kontroli. Musisz przestać być jego własnością. Tak długo jak narcyz czuje, że gdzieś tam jesteś i może po ciebie po prostu sięgnąć, to nie będzie żałował tego, że cię stracił. Dlatego musisz przekierować uwagę z narcyza na siebie. Zacznij skupiać się na swoim życiu. Zrób wszystko, by narcyz nie był najważniejszy w twoim życiu. Nie może już kontrolować twoich myśli i emocji. Przypomnij sobie to, co lubisz, to, czym się interesujesz, to, co sprawia ci radość, to, co wiele dla ciebie znaczy. Zacznij to robić. Odwróć swoją uwagę od narcyza. Zaplanuj sobie cały dzień, tak byś mógł zacząć o nim zapominać, byś mógł zdystansować się emocjonalnie i ruszyć naprzód. Narcyz natychmiast to wyczuje. Rozpozna, że jest ci lepiej bez niego. Wtedy poczuje, że coś stracił. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.